Dzień dobry moi drodzy, witam serdecznie na moim kanale. Dziś otwieramy nowy rozdział ze skuterem Honda PCX 125.
Czy go potrzebujemy? Tak. Czy to jest opłacalna inwestycja? Tak. Czy warto?
Na pewno, pewnie, jasne. Zobaczymy, czas pokaże, czas pokaże.
Jak wiecie z mojego poprzedniego filmu, po moich całych perturbacjach związanych z dwukrotnym nieudanym zakupem cruisera QJ Motor SRV 125, ostatecznie wróciłem do mojej pierwotnej koncepcji z sierpnia i kupiłem skuter. Wybierałem spośród trzech modeli, w grę wchodził właśnie PCX, Honda SH 125 oraz Yamaha NMAX. Chciałem kupić skuter nowy, taką decyzję podjąłem ostatecznie, żeby dotrzeć go sobie na moich warunkach, żeby poznać go od samego początku. Niestety jestem dość niskim facetem, mam niecałe 1,70 m i dla mnie wybór skuterów w klasie 125 jest niestety niewielki. Tak naprawdę w grę wchodziły tylko te trzy modele, o których wspomniałem, bo bardzo zależało mi na tym, żeby postawić obie stopy na ziemi. No, Honda PCX i Yamaha NMAX są chyba najniższymi skuterami, przynajmniej skuterami o najmniejszej wysokości kanapy, bo oba mają kanapę na wysokości 70, zdaje się, 6 cm. Honda SH ma na wysokości 80, ale moi drodzy, okazuje się, że sama wysokość kanapy jeszcze o niczym nie świadczy. Dlaczego? Dlatego, że tylko na PCX-ie siedzę tak, że obie stopy stawiam płasko na ziemi. Yamaha NMAX, mimo że teoretycznie jest tak samo wysoka, to jest jednak dołem szersza i tam stawiam tylko pół stopy. I identycznie miałem w Hondzie SH, która teoretycznie jest najwyższa z tych wszystkich trzech skuterów. Mimo że SH 125 ma kanapę na wysokości 800 cm, to siedziało mi się na niej dokładnie tak samo jak na NMAXie. W związku z tym, dlaczego ostatecznie PCX? Bo przecież można było czy w Yamasze, czy w tej drugiej Hondzie oddać kanapę do tapicera, trochę ją obniżyć i ten warunek postawienia obu stóp na płasko miałbym spełniony.
Z dwóch względów. Honda SH, mimo że podoba mi się, nawet bardzo mi się podoba, chociaż jej wygląd jest zupełnie inny od PCX-a, podoba mi się ze względu na rozmiar kół. Ona ma dużo większe koła i siłą rzeczy jest dużo bardziej komfortowa. Ale mimo tego, że jest to większy skuter niż PCX, okazało się, że pozycja na tej Hondzie SH jest dla mnie strasznie niewygodna. Dla mnie w tym modelu kierownica jest zdecydowanie za blisko od kanapy i wymusza nawet na takim niskim gościu jak ja bardzo niewygodną pozycję. Nie wiem, może są to moje odczucia, może ktoś będzie miał inne. No ja Wam mówię o tym, jak ja się na tym skuterze czułem. A dlaczego nie Yamaha NMAX, która teoretycznie jest trochę lepsza niż Honda PCX? Lepsza dlatego, że ma tarczę na obu kołach i ABS na obu kołach. No jeśli chodzi o wygląd, to o gustach się nie dyskutuje. Różnie to może być, niektórym bardziej podoba się PCX, niektórym NMAX. NMAX dlatego nie, że zadałem pytanie na grupach facebookowych właśnie Yamaha NMAX 125 i Hondy PCX o największe wady obu tych modeli według ich użytkowników. I jak mi sypnęli wadami posiadacze NMAXa, to się za głowę złapałem. Ludzie mi napisali, że co z tego, że Yamaha ma tarczę z przodu i z tyłu, jak przewody hamulcowe tak puchną, że te hamulce stają się po prostu mało skuteczne. Pisali jeszcze o tym, że Yamaha ma bardzo twardy tył i bardzo miękki przód, że przód dobija na każdych nierównościach, na progach zwalniających, że po prostu tym skuterem niewygodnie się jeździ, że wszystko od razu czuć na kręgosłupie. I generalnie ludzie narzekali też na jakość wykonania Yamahy. Ktoś tam napisał, że jakość wykonania przełączników i ich sprawność jest gorsza niż nawet w Rometach. No więc sami słyszycie, że są to dość poważne zarzuty, jeśli chodzi o skuter. Co do PCX-a, to tak naprawdę najczęstszym zarzutem było to, że ma z tyłu bęben, co mi akurat nie przeszkadza, ale o tym bębnie jeszcze Wam opowiem. No i summa summarum, udało mi się tego PCX-a, jeszcze rocznik 2024, kupić jako nowego w salonie w Tychach za 13,5 tysiąca i myślę, że była to naprawdę świetna okazja.
Dlaczego nie poczekałem do premiery nowej Hondy PCX, rok modelowy 2025, tylko kupiłem teraz? No przede wszystkim, moi drodzy, dlatego, że ten model 2025 w stosunku do obecnego, a ten obecny jest produkowany, jeśli się nie mylę, od roku 2021, będzie się różnił zasadniczo tylko w jednym elemencie, właśnie jeśli chodzi o hamulec tylnego koła. Honda wprowadza do PCX-a po 15 latach produkcji, do PCX-a 125 wprowadza w końcu tarczę, a nie bęben. Tyle tylko, czy ta tarcza jest naprawdę niezbędna?
A komu to potrzebne?
A komu to potrzebne?
A dlaczego?
Właśnie. Dlaczego?
Czy warto dopłacić przynajmniej 1500 zł po to, żeby mieć tarczę z tyłu? Moim zdaniem nie. Przy tej pojemności, przy tej mocy i przy prędkościach, jakie osiągają motocykle 125, ja osobiście jestem zdania, że pomiędzy tarczą a bębnem z tyłu nie ma jakiejś kolosalnej różnicy. Oczywiście lepiej by było, gdyby ta tarcza była, ale jak zamiast niej jest bęben, to i tak jest dobrze. Ten bęben potrafi bez problemu zblokować tylne koło. Ludzie mi pisali, posiadacze właśnie tej wersji, że jest duża dysproporcja pomiędzy czuciem hamulca przedniego, który jest tarczowy, a tylnego, który jest bębnowy. No powiem Wam, że nie do końca to potwierdzam. Faktycznie prawa klamka, czyli przednia, jest krótsza, bardziej twarda, ta lewa, tylna, bębnowa ma dłuższy skok i jest jakby bardziej gumowa, ale spodziewałem się dużo gorszych wrażeń. Natomiast nie jest to nic strasznego, na pewno można się do tego przyzwyczaić. Skuteczność jednego i drugiego hamulca już wypróbowałem, jest naprawdę podobna, więc tym bębnem z tyłu nie ma się co przejmować. No słuchajcie, gdyby bęben był taki zły, to Honda już dawno w PCX 125 dałaby tarczę, bo w mocniejszych wersjach, w wersjach o większych pojemnościach 150 i 160, tarcza w PCX-ie jest już od lat. Widocznie nie było takiej potrzeby. No, dlaczego teraz jest tarcza w tym modelu 2025? Myślę, że to jest raczej wynik oczekiwań rynkowych. Wszyscy dają tarczę we wszystkich chińskich motocyklach, nawet tych najtańszych jest już tarcza z tyłu. No więc wypadałoby, żeby i w PCX-ie była. No z tym, że moi drodzy, ja mam bezpośrednie porównanie hamulca tarczowego, który miałem w harcie z tyłu, z bębnowym tu i powiem Wam, że ten bęben jest dużo bardziej skuteczny niż tylny hamulec w harcie. No i sama tarcza kompletnie jeszcze niczego nie wnosi.
Więc moim zdaniem nie warto dawać przynajmniej 1,5 tysiąca więcej za to, żeby mieć z tyłu tarczę, bo nowy PCX z 2025 będzie kosztował przynajmniej 15 tysięcy złotych. Minimalnie 15, a maksymalnie 16,5. Cena w Polsce jeszcze nie jest znana. Jest parę osób na grupie PCX-a, które już podpisały umowy na model 2025 i mają wpisaną w tę umowę cenę 15 tysięcy plus 10% więcej ewentualnie. No więc łatwo sobie policzyć, że PCX model 2025 będzie kosztował od 15 do 16,5 tysiąca. Ja sobie zrobiłem takie wyliczenia, bo w Niemczech już jest znana cena nowego PCX-a i obliczyłem proporcje, ile on proporcjonalnie więcej kosztuje tam niż wersja 2024 i jak podłożyłem to pod polskie ceny, to wyszło mi, że w Polsce nowy PCX będzie kosztował 15 900. No więc można się spodziewać ceny, myślę, w granicach 15,5 tysiąca, czyli 2000 więcej niż ten, który właśnie widzicie. Czym się ten nowy będzie różnił? No będzie miał trochę inny przód. Powiem Wam, że ten przód nowego PCX-a bardzo mi się podobał, jak widziałem zdjęcia, jak porównywałem jeden i drugi, ale jak przyjechała do mnie ta Honda i jak włączyłem sobie w niej światła, zaraz zresztą Wam pokażę, to sam już nie wiem, który jest ładniejszy. Czy ładniejszy jest ten 2024, czy 2025. Naprawdę on z włączonymi światłami świetnie wygląda, co tu dużo gadać. Czyli ten 2025 tarcza, inny wygląd przodu, ABS zostaje tylko na przednim kole, więc tak naprawdę w układzie hamowania niewiele się zmienia. Jaka jeszcze będzie różnica? Będzie inna kierownica. Model 2024 to ostatni model, który ma kierownicę typowo motocyklową. I jeśli chodzi o tę kierownicę, to tu zdania są podzielone tak jak między tarczą i bębnem, tak samo na temat tej kierownicy. Jednym się to bardzo podoba, uważają to za zaletę, drugim się w ogóle nie podoba, uważają to za wadę. Ja należę do tej pierwszej grupy. Prawdę mówiąc, to był dość mocny argument, żeby kupić jeszcze rocznik 2024, dlatego że ta kierownica daje Wam, tak jak w motocyklu, możliwość po prostu dopasowania wszystkiego pod siebie. Można ją regulować, jej odchył, można mocować różnego rodzaju akcesoria bez dokupywania dodatkowych poprzeczek, bez kombinowania. Dla mnie taka kierownica to plus.
No a to jest chyba jedyny model na rynku z takim typem kierownicy wśród skuterów. I ostatnia różnica, model 2025 będzie miał chyba troszeczkę zmienione zawieszenie z tyłu, ale nie będzie to jakiś nie wiadomo jaki skok jakościowy. Tam jeszcze będzie specjalna wersja DX, dużo droższa od podstawowego PCX-a. No i ten DX faktycznie, on już ma z tyłu amortyzatory sprężynowo-gazowe, więc można oczekiwać, że komfort będzie większy. No ale wersja DX to już zupełnie jakby inna liga. Jeśli mamy porównywać oba modele, to trzeba porównywać tego PCX-a podstawowego z podstawowym z roku 2025. Tak czy inaczej, zdecydowałem się na ten i mam nadzieję, że będę zadowolony. Co ta Honda oferuje? No, zacznijmy od silnika. Moi drodzy, silnik o pojemności wiadomo 125, maksymalna moc 12,5 konia mechanicznego osiągana przy 8750 obrotach na minutę, więc dość wysoko. Ja nie jestem pewien, czy on kiedykolwiek tę maksymalną moc przy tym fabrycznym strojeniu faktycznie będzie osiągał. Bardzo wysoki moment obrotowy, jak na silnik 125, mianowicie prawie 12 Nm, dokładnie 11,8 Nm przy 6,5 tysiącach obrotów, więc w bardzo zdrowym jeszcze przedziale. Prędkość maksymalna, z tego co widziałem już po dotarciu, z tego co widziałem na YouTubie, to w granicach 100-100 kilku kilometrów na godzinę na fabrycznym wariatorze, na fabrycznym sprzęgle i fabrycznych rolkach. Oświetlenie. Oświetlenie w pełni LEDowe, moi drodzy, światła krótkie, światła długie oraz kierunkowskazy, wszystko na LEDach. Może jeszcze raz Wam włączę światła, żebyście zobaczyli też, jak on wygląda z tyłu. Są w nim nie tylko kierunkowskazy, ale jeszcze światła awaryjne. Niektórzy żartują, że zupełnie niepotrzebne, bo Honda nie potrzebuje świateł awaryjnych. No może faktycznie do awarii nie, ale bardzo przydatna rzecz, jeśli chcemy podziękować kierowcom, którzy nas gdzieś przepuścili. Zobaczcie, one są w tej górnej części bardzo wyraźne. A, i to też był jeszcze jeden z argumentów na korzyść PCX-a, jeśli chodzi o porównaniu z NMAXem, bo NMAX ma kierunkowskazy umieszczone bardzo, bardzo nisko i moim zdaniem mogą być one słabo widoczne.
Jeśli chodzi o obsługę tego skutera, no to już od lat stosowany przez Hondę system bezkluczykowy. Kluczyk wystarczy mieć w kieszeni, nawet Wam go pokażę. Wygląda tak i nie trzeba go nigdzie umieszczać. I mamy takie pokrętło. Tu jest wyłączony, tu jest przekręcone na otwieranie siedzenia i wlewu paliwa. W tym miejscu mamy odpalanie. Odpalamy go z przyciśniętym lewym hamulcem. No i tu mamy rozrusznik. Nie tyle rozrusznik, co ten skuter jest palony z alternatora. Poza tym jeszcze system start-stop. Czy będę go używał? Jeszcze nie wiem. Można go w prosty sposób wyłączyć. W tym miejscu tak jest wyłączony, tak będzie włączony. Nie ma problemu. Jeśli chodzi o kwestię bezpieczeństwa, przedni hamulec tarczowy z ABS-em. Jak widać, tylny bębnowy, no w oczywisty sposób <clears throat> bez ABS-u. I w nowej wersji, mimo że tarcza z tyłu będzie, to jednak ABS zostaje tylko na przodzie. Co jeszcze? Jest tu jeszcze hondowski system kontroli trakcji. W skrócie, gdzieś tu będzie nawet napisane. No przyznam Wam, że tego skrótu nie pamiętam. Wyłączymy awaryjne. Gdzieś tu można przełączyć, ale prawdę mówiąc jeszcze nie do... O! Jest tu to HSTC. Nie pamiętam, to jest Honda... Nieważne. <laughs> Chodzi o to, że jest to system zapobiegający uślizgowi tylnego koła przy ruszaniu albo przy przyspieszaniu. Jeśli okaże się, że wyczuje system uślizg, to zmniejsza moment obrotowy podawany na tylne koło i wtedy odzyskujemy przyczepność. I to tyle, jeśli chodzi o takie systemy bezpieczeństwa. Może jeszcze na chwilę do silnika. Co to oznaczenie oznacza? ESP Plus. To jest taki skrót hondowski, znaczy to, że w silniku zostało zastosowane specjalne łożyskowanie. Generalnie w tych silnikach ESP czy ESP Plus inżynierowie japońscy Próbowali albo nie próbowali, dążyli do tego, żeby jak najbardziej ograniczyć tarcie. Tak w skrócie można o tym powiedzieć. Jak ktoś jest zainteresowany, to bardzo dużo informacji w internecie można na temat tego systemu znaleźć. Schowki. <clears throat> Schowek pod siedzeniem bardzo pojemny. Spójrzcie proszę. Mieści mój niemały kask szczękowy. Mam kask Ozone Wind Air w rozmiarze L. Szczękowy, czyli po prostu rozmiar kasku integralnego. Oprócz tego spokojnie można tu jeszcze włożyć plecak, rękawiczki i jeszcze coś by tu weszło. Drugi schowek mamy tu. Jest to schowek, no powiedzmy na butelkę wody albo na telefon i w środku znajdziemy gniazdo USB-C na ładowanie telefonu. No niestety nie wiem, dlaczego Honda nie dała tu żadnej przelotki, przez którą moglibyśmy wypuścić przewód do telefonu zainstalowanego na kierownicy. Będę musiał coś sobie wymyślić, jak to zrobić, żeby korzystać z nawigacji jednocześnie, żeby ta nawigacja była ładowana. Muszę jakąś przelotkę dorobić albo wyprowadzić to gniazdo całkowicie na zewnątrz. W tym samym miejscu, pod tym samym przyciskiem znajdziemy też otwieranie wlewu paliwa, który jest tu. Zbiornik mieści 8 chyba i 1/10 litra, co przy spalaniu rzędu 2 litrów na 100 km, 2,2, no daje nam naprawdę duże interwały, jeśli chodzi o tankowanie. Co znajdziemy na kierownicy? Pod lewą manetką mamy przełącznik kierunkowskazów, taki klasyczny, sygnał dźwiękowy i przełącznik świateł ze świateł mijania na światła drogowe. Trochę ten przełącznik kierunkowskazów jest niefortunnie umiejscowiony i na to też ludzie narzekają. Powinien być zamieniony sygnał dźwiękowy z kierunkowskazami. Mimo że dziś pierwszy raz na nim jeżdżę, to już kilka razy zdarzyło mi się trąbnąć zamiast włączyć kierunkowskaz. Po stronie prawej na samym dole odpalanie, światła awaryjne oraz włącznik i wyłącznik systemu start-stop. Co mi się nie podoba? Nie podoba mi się tu ta osłona, dlatego że ona jest pod spodu, jak widzicie, blokowana przez przewód, który daje sygnał ściśniętego hamulca, żeby można było odpalić. Powinien być tu po prostu kawałek wycięty i muszę sobie to zrobić kiedyś we własnym zakresie. No i generalnie, moi drodzy, to chyba wszystko. Nie ma co się specjalnie rozwodzić na temat tego skutera. Informacji o PCX-ach w internecie jest cała masa. Jest to jeden z najpopularniejszych, jeśli nie najpopularniejszy skuter na świecie. Ta wersja produkowana przez 4 lata, więc też cała masa wiedzy, bardzo dużo części i akcesoriów. W jaki sposób będę ja go Wam prezentował na moim kanale? No oczywiście napraw nie będzie, mam nadzieję, że nie będzie, bo jest to nowy sprzęt i trudno, żeby cokolwiek wymagało naprawy, ale będę go powolutku modyfikował. Zacząć chcę od tego, żeby zakonserwować mu ramę. Dlatego, że już kilka razy spotkałem się z tym, co mi nawet w salonie powiedzieli, że jakość zabezpieczenia antykorozyjnego w japońskich motocyklach generalnie spada. Znaczy, myślę, że nie tylko jest to kwestia japońskiej motoryzacji. To się chyba dzieje na całym świecie. W samochodach też, jak czasami oglądam jakieś kanały motoryzacyjne, to się można za głowę złapać, jak wyglądają auta pod spodem nowe po roku czy dwóch. I mimo, że nie planuję jeździć w deszczu, a już tym bardziej w zimie, to jednak chciałbym o niego zadbać jeszcze bardziej, jak dbałem o Harta. Więc jak tylko przejdą cieplejsze dni, będę musiał troszkę go obrać z tych plastików. To też będę chciał Wam pokazać, jak można te plastiki zdemontować. Już zaopatrzyłem się zresztą w takie plastikowe ściągaczki do tapicerki, no żeby tu niczego nie uszkodzić, żeby nie połamać żadnych zaczepów. Więc konserwacja całej ramy to jest pierwsza rzecz, jaką chcę tu zrobić. Pójdą też gmole. Bardzo rzadki element w skuterach. Mam już pomysł na te gmole. Robił je będzie oczywiście Adam z Old School Garage z Bielska, tak jak robił do Harta. No z tym, że tu roboty będzie o niebo więcej. Już się boję, ile ja za to zapłacę, no ale chciałbym go w coś takiego wyposażyć. Na pewno przyjdzie kufer, dlatego że zamierzam jeździć z plecaczkiem i chciałbym, żeby moja przyjaciółka miała komfortowe oparcie, czyli kufer z oparciem i być może przyjdzie wyższa szyba, ale O tym jeszcze pomyślę. Na razie tu decyzji nie podjąłem. Nagram Wam też, jak wygląda olej przy docieraniu, bo mimo że Honda zaleca wymianę oleju dopiero po 1000, to jest dość dziwne, wiecie, bo docieranie tego silnika zgodnie z instrukcją trwa 500 km. Po prostu trzeba ostrożnie jeździć tam w granicach 50-60, a wymiana oleju dopiero przy 1000 na pierwszym przeglądzie. No jest to dla mnie trochę nielogiczne. Tak czy inaczej ja będę robił dokładnie tak, jak robiłem w Harcie, czyli pierwszy raz zmienię sobie olej w granicach 100-150 km, potem jakieś 400-450, potem 700, no i czwarty raz już po dotarciu. To tu chyba pojadę na przynajmniej pierwszy przegląd gwarancyjny. Przy tej pierwszej wymianie oleju będę chciał zainstalować w filtrze siatkowym, bo filtrowanie oleju tu jest identyczne jak w Harcie było. Będę chciał zainstalować magnes neodymowy, żeby wyłapać opiłki, które gdzieś tam będą krążyć, i to też chcę Wam pokazać. Po dotarciu będę chciał wymienić fabryczny wariator na jakiś akcesoryjny, prawdopodobnie Malossi, bo firmy Polini i Malossi produkują zestawy tuningowe do tych skuterów. Troszkę już na ten temat czytałem, trochę oglądałem filmów i Malossi chyba wypada lepiej. Po prostu chciałbym trochę mu zwiększyć prędkość maksymalną, nawet kosztem przyspieszenia. On przyspiesza fantastycznie. I tak jeszcze patrzę na koła i mam w pamięci wrażenia po pierwszej przejażdżce tym skuterem. Moi drodzy, koło przednie 14-calowe, koło tylne 13-calowe, na obu opony Michelin City Grip, podobno bardzo dobre. Rozmawiałem z obsługą salonu, powiedzieli mi, że Michelin specjalnie dla Hondy poprawił jakość tych opon i teraz są naprawdę dobre. No zobaczymy, jak się będą sprawować. Powiem Wam, że trochę bałem się wielkości tych kół, no bo koła są małe, mimo że w PCX-ie one i tak jak na skuter stosunkowo są, no powiedzmy, średnie. Nie są największe, nawet jeśli w klasie skuterów, ale nie są też najmniejsze. No i oczywiście siłą rzeczy będę porównywał komfort jazdy PCX-em do Harta i powiem Wam, że jestem bardzo miło zaskoczony. Dziś pierwszy raz jeździłem tym skuterem i przyjechałem tu w miejsce, które znacie z moich kilku nagrań o Harcie, do Grodźca, do tej stadniny koni.
Jest odcinek od Bielska do Grodźca z bardzo mocno pofałdowanym asfaltem, z całą masą poprzecznych nierówności. I powiem Wam, że jeżdżąc hartem wybijałem sobie plomby z zębów. Na PCX-ie też to trochę czuć, ale dużo, dużo mniej. Jestem bardzo miło zaskoczony, jak się tym fajnie jeździ. No i cóż, moi drodzy, na dziś to z mojej strony wszystko. Będę się z Wami dzielił wszystkimi modyfikacjami, będę się dzielił moimi uwagami i tymi pozytywnymi, i tymi negatywnymi. Zobaczymy, jak to się będzie sprawować. Na dziś to wszystko z mojej strony. Lewa w górę i do zobaczenia już tym razem na pewno w nowym roku 2025. Jeszcze raz życzę Wam wszystkiego dobrego w nowym roku. Tyle samo powrotów, ile wyjazdów, jak najmniej awarii, żebyśmy wszyscy mogli się cieszyć tą naszą pasją. Trzymajcie się i do zobaczenia.